Hej, jesteśmy po pierwszym zeszycie sześciotomowej instrukcji 42009. Jak widzicie, wszystko tak naprawdę kręci się wokół mięcha takiego typowego, technicznego, wewnętrznych bebechów podwozia. Mamy już za sobą spięte trzy osie układu kierowniczego. One już funkcjonują wspólnie. No, czwarta czeka jeszcze na połączenie. Rzecz, która widoczna najbardziej z góry w tym momencie, no to czerwona skrzynia biegów i białe sprzęgło przeciążeniowe. Zobaczcie, to już funkcjonuje. Można tutaj pokręcić i wtedy przełączać sobie dynamicznie biegi, nawet bez zatrzymania, i to powoduje, że są rozdzielane siły na resztę. Do zestawów, które tutaj przyjdą, będą to zestawy odpowiedzialne za rozsuwanie i opuszczanie podpór. Jednak najfajniejsza rzecz w tym wszystkim, moim zdaniem, jest pod spodem. Zobaczcie, jest tutaj zbudowany przeze mnie układ różnicowy, rozwiązanie znane ze współczesnych pojazdów, odwzorowane w klockach. I jeżeli tutaj pokręcę sobie tą zębatką, to półosie pracują symetrycznie. Natomiast jeżeli zatrzymam jedną z nich, to zwróćcie uwagę, że druga kręci się zdecydowanie szybciej. Tak więc fantastyczne, techniczne rozwiązanie, które ma również odwzorowanie we współczesności. Duże wrażenie na pewno to na mnie zrobiło. Odezwę się do Was po drugim zeszyciku i będziemy omawiać sobie, co zostało zbudowane. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.